No, gwoli ścisłości ja mówiłem o P R L-u funkcjonalnym właśnie, że nie, nie, nie P R L-u bis, bo chodzi mi o P R L bis niesie mm, skojarzenia z tym, z czym my wojowaliśmy jako prawica szeroko rozumiana przez trzydzieści pięć lat, czyli z spadkiem, nazwijmy to ideowym P R L-u, a za mało wojowaliśmy z tym, że to działa dalej tak, jak działał P R L.
Tak.
W pewnym momencie, co prawda, było więcej partii niż jedna, ale proszę zauważyć, że właśnie dążą do tego, wszystkie partie dążą do tego, każda uważa, że powinna być tą jedyną, jak w P R L-u. A opozycja powinna być w ten czy inny sposób zdelegalizowana, w każdym razie zepchnięta, tak jak w Polsce sanacyjnej, że opozycja mogła być, ale nie mogła wrócić do władzy, prawda? Bo jeżeli próbowała wrócić do władzy, to lądowała, to był proces brzeski, lądowała w więzieniach albo w obozie koncentracyjnym w Berezie Kartuskiej. No tak dalekośmy jeszcze nie doszli, nie doszli, ale jest to dążenie, żeby partia była rządząca, była partią rządzącą zawsze. Każda właściwie partia, która doszła do władzy w ostatnich trzydziestu pięciu latach, była przekonana, że będzie rządzić już zawsze i że władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy, jak to mówił towarzysz Gomułka. Partie pozostały czymś, taką organizacją, gdzie idzie się po to, żeby zrobić karierę. Dokładnie tak jak było w P R L-u. Po co się szło do partii? Bo się wierzyło w komunizm. No może w pięćdziesiątych latach jacyś idioci tam przyjechali ze wsi, wychowali się na zetempowskich materiałach i wierzyli, ale już <laughs> powiedzmy za moich czasów nie, nie, nie znałem nikogo, absolutnie nikogo. Znałem ludzi, którzy szli do partii i mówili po prostu otwarcie, że dla kariery wyłącznie, więc to, to, to te wszystkie niestety rzeczy odrosły.